Wiem, że wiele osób ma problemy z utrzymaniem swoich kaboszonów w porządku, więc sprzedam Wam prosty lifehack, jak to zrobić. O tak o. Wcześniej swoje kaboszony trzymałam na takim stojaku, ale znalazłam prostszy i tańszy sposób. Przede wszystkim potrzebujemy masy mocującej. Musi być to masa do wielokrotnego użytku. Ja swoją kupiłam w Empiku, zapłaciłam jakieś dziesięć złotych, ale jest dostępna w bardzo wielu różnych sklepach, na przykład papierniczych. Masa ma konsystencję takiej lekko ciągnącej się modeliny i najfajniejsze w niej jest to, że nie niszczy kaboszonów ani powierzchni, do której będziemy przyklejać. Drugą rzeczą, jakiej potrzebujemy, jest coś, do czego będziemy przyklejać i w moim przypadku jest to taka tablica dziecięca, po której można malować kredą. Ja ją kupiłam w chińskim markecie, ale jest też dostępna w różnych sklepach, na przykład supermarketach i kosztuje w granicach dziesięć złotych za taką wielkość jak moja. Moja tablica jest wielkości A trzy, ale oczywiście dostosujcie wielkość do ilości kaboszonów, jaką będziecie mieli. Więc przejdźmy do klejenia. Odrywamy kawałek naszej masy. Chwilę ogrzewamy ją w dłoniach, żeby zrobiła się mięciutka. Bierzemy kaboszon i do drugiej strony przyklejamy masę i przyklejamy do tablicy. Dobrze go lekko przycisnąć. Jak widzicie, te kaboszony można w bardzo prosty sposób przemieszczać. Po prostu odklejamy i przyklejamy w inne miejsce. Bardzo łatwo je ściągać. Nie ma tutaj w ogóle śladu i w razie czego łatwo też to przeczyścić. Masa też bardzo łatwo odchodzi od kaboszonów i w ogóle nie widać miejsca, w którym była przyklejana. A w razie czego wystarczy nawet przeciągnąć palcem, żeby to wyczyścić. I teraz sami zobaczycie, jak w szybki sposób można uporządkować swoje kaboszony. No i jak widzicie, tak można w nieskończoność. Jak widzicie, ta masa naprawdę mocno trzyma, bo kaboszony w ogóle nie spadają. Więc jest to bezpieczny sposób na utrzymanie waszych półfabrykatów w porządku. Subskrybuj po więcej lifehacków i bierz się do roboty.